Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam lokalizację wszystkich artefaktów obcych szóstego tygodnia w Fortnite. Pierwszy artefakt zlokalizowany jest na wyspie pod spłukaną spawalnią. Drugi artefakt znajdziemy w niebieskim budynku w górach z prawej strony kociego kącika. Trzeci artefakt położony jest przy drzewach w fioletowej strefie pomiędzy paskudną przystanią i kurzącymi kominami, nieopodal tyrolki. Czwarty artefakt znajduje się w zielonym budynku przy podwójnym polu w kukurydzianym kompleksie. Natomiast piąty artefakt jest w niewielkim budynku obok domku w okolicach latarni Lokiego. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!